Nowy SUV Peugeot 5008 trzeciej generacji został zaprezentowany właśnie dzisiaj. Jak wygląda i jakie ma silniki? Jest większy, bardziej praktyczny i komfortowy od poprzednika, a pod maską może mieć napędy hybrydowe oraz elektryczne. Nowy SUV ma ponad 4,7 metra długości, a rozstaw osi to potężne 2901 mm. W środku oferuje więcej miejsca i wyrafinowania, a design można określić jako topowy w swojej klasie. Największy z Peugeotów oferuje 7 miejsc, przy czym dwa tylne zostały przekonstruowane tak, aby lepiej sprawdzić się w roli samochodu rodzinnego. Auto charakteryzuje się eleganckim wyglądem. Wnętrze to zupełnie nowa propozycja z panoramicznym ekranem. Nowy Peugeot 5008 bazuje oczywiście na modelu 3008, dlatego nie będzie nic nowego w tym, że w środku znajdziemy te same rozwiązania. Główna różnica dotyczy długości. Teraz to 4,78 m. Dwa dodatkowe siedzenia oferują więcej miejsca niż w poprzedniku. I to dobra wiadomość dla osób, które potrzebują praktycznego siedmioosobowego samochodu. Jedną z cech nowego kokpitu 5008 są przyciski, którym można przypisać swoje ulubione, często używane funkcje. Peugeot 5008, wersja spalinowa, silnik o mocy 136 koni mechanicznych, zbudowany jest na bazie nowej jednostki 1.2 PureTech, opartej na łańcuchu rozrządu, która współpracuje z sześciobiegowym automatem EDCT. Producent zapewnia, że wersja MHEV, czyli miękka hybryda, może zużywać do 15% mniej paliwa niż klasyczna, a zużycie średnie powinno wynosić około 5,7 litra na 100 km. Jak będzie w praktyce? O tym przekonamy się już niebawem. Jeśli chodzi o napędy elektryczne, to podstawowa wersja z silnikiem o mocy 213 koni mechanicznych i akumulatorem o pojemności 73 kWh zapewnia około 500 km zasięgu, a topowa 231 koni mechanicznych ma akumulator o pojemności 98 kWh i deklarowany zasięg około 660 km. Ten model w podstawowej wersji składa się z dwóch 10-calowych ekranów zintegrowanych w jednym. Wersja GT jest wyposażona w pojedynczy panoramiczny 21-calowy ekran, który wygląda jeszcze bardziej wyrafinowanie. Siedzenia z tyłu są większe, bardziej wygodne, a przestrzeń na nogi również powiększono. Co ważne, wszystkie składają się na płasko, tworząc obszerny przedział do przewożenia dużych przedmiotów. Przy 7 siedzeniach zajętych mamy do dyspozycji 259 litrów pojemności bagażnika. Całkiem sporo. 748 litrów to przestrzeń przy dwóch siedzeniach złożonych, a 1815 litrów przy wszystkich położonych na płasko. Oparcia w drugim rzędzie siedzeń można złożyć w stosunku 40, 20, 40, a w trzecim 50 na 50, maksymalizując w ten sposób różnorodność. Szuflada z tyłu pod podłogą bagażnika powinna zapewnić miejsce na kolejne 80 litrów ładunku. Co do danych technicznych, długość to 4791 mm, szerokość 1895 mm, wysokość 1694 mm, rozstaw osi wynosi 2901 mm, prześwit 204 mm, Pojemność bagażnika minimalna 259, pojemność bagażnika tylne siedzenia złożone 748 oraz pojemność bagażnika wszystkie siedzenia złożone 1815. Podzielcie się w komentarzach swoją opinią na temat takiego samochodu.